Dzień dobry, witam serdecznie. Michał, Ravik i Slay the Spire. Gra, w którą niesamowicie przyjemnie się gra i jeszcze przyjemniej się nagrywa, szczególnie w okresie świątecznym, jak nie ma kuźwa czasu na nic. Ostatnio widzieliśmy to. No, kurde felek, lecę na łeb na szyję, próbuję coś tutaj posklejać i różnie mi to wychodzi, ale coś tam, słuchajcie, z czymś się wyrabiam, myślę, a, weźmiemy Slay the Spire, bo może szybko w miarę pójdzie. A przy okazji bardzo dobrze, jak już mówiłem, mi się w to gra. I myślę, że możemy iść sobie spokojnie tu prawą stroną. Załapać dwie elitki. Takie mamy piękne artefakty. Tu mamy pancerzyta. <clears throat> Zwiększa obrażenia. 14 punktów w bloku z końcem tury. Okej. No dobrze, czyli mamy takie tutaj sobie piękne rzeczy. Zarzucamy, myślę tak. Zarzucamy. Panie kochany. Panie kochany. Cóż to za plany? Zrobimy tak, dostaniemy za 3, ale luz. <clears throat> Myślę, że to nie będzie jakiegoś tam dużej tragedii z tym związanej. Dobra, robimy oczywiście tak. Myślę, że możemy zrobić tak. Cyk, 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 cyk. 11 punktów. Nie muszę niczego odrzucać, dopiero się strzeliłem, nie? Tak patrzę, patrzę, liczę, liczę, liczę na gliczę, prawie że nagrywa się? Nagrywa się, bardzo dobrze. No i wtedy se policzyłem, kurde felek, że działa. 6 punktów trucizny, to jest fajne. To jest w ogóle ta nowa karta, nie? 3 karty umiejętności to jest umiejętność, to jest umiejętność. Zróbmy tak. Jep. Zróbmy of course tak. Zastanawiam się, czy ten terror nakładać na niego. No to już trochę za późno, więc czy ja chcę zrobić po prostu tak i dostać za 19, czy dostać za 11? No wolę dostać za 11 chyba. Cyk. Także za 19 bym nie dostał, dostałbym za 13, to w sumie można było to olać. Pal licho. Dobra, zrobimy tak. Następnie zrobimy tak. I tu zyskam 6, tak normalnie też zyskam 6, więc zaatakuję w ten sposób. Trochę dałem dupy, bo trochę mogłem się jakoś tam uchronić przed tym damage'em. Ale co tam? Co tam? To jest lipa tylko, że on się tutaj leczy, nie? Ale dobra, już dostał tyle, że okej, zrobimy tak, zrobimy tak, zrobimy tak. Elo! Papatki! Dobra, karta. To jest fajne. Co to jest? 10 punktów bloku i 10 punktów obrażeń. To jest coś ciekawego nawet, muszę przyznać. To jest coś ciekawego, zryw. Ale to kurde drogo kosztuje. A to tanio kosztuje, a jest fajne i ulepszone.
Wolę to. Wolę jednak to. Tamto, choć tamto też było fajne i taki mindfuck trochę miałem. Módl się, usuń kartę stali. Oczywiście, że tak i usuniemy oto gówno. Dziękuję. Idziemy dalej. Sklep! Jej! Sklepiszor! Dzień dobry! Co mamy? Artefakty. Walki z bossem przywróć 25 punktów życia. Zarąbiście. Żeton pokerowy na początku odrzuć dowolną liczbę kart do... Nie. Podnosząc maksymalną liczbę... Podnoszą gofry od Lee, okej. Liczbę i przywracają utracone PŻ. Ej, to jest fajne. Ale mogę też za stówkę usunąć card removal service mam. Tu mam za taniochę, dobierz jedną kartę, odrzuć kartę. To jest takie... Możemy też jakieś tutaj takie myki inne pokupować śmieszne. To jest też fajne. 2 punkty trucizny na wszystkich przeciwników. No ale... I to jest fajne. Dobra, myślę, że tak. Weźmiemy gofry od Lee. I nie stać nas na nic. Okej, to tyle tego chyba było. To jeszcze możemy wziąć ewentualnie jako taki darmowy blok, nie? Za 0, 4 punkty bloku, z drugiej strony... Z drugiej strony sporo i tak kart mamy. I tego bloku też trochę jest. Nie, nie będę brał. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Zobaczymy, co będzie dalej. Dzień dobry, witam. Witam wybraną. Siema. Dobra, zróbmy tak. Cyk, ona bije 2 razy 6. To mogę od razu założyć sobie cyk, jak pięknie. I cyk, będzie mniej bić i tylko za 8. I dzięki temu, kuźwa, to i tak w sumie dostaję 6. A punktów tego. Trochę oleję, będę trochę greedy. W sensie dostałem teraz za 2. <clears throat> Ale całkiem ładnie na tym wyszedłem, słuchajcie. Teraz tak, zarzucamy sobie terrorek, zarzucamy sobie rzutki, to i to. I piękna sprawa, proszę bardzo, jak pięknie, jak pięknie bloku dostajemy, jak pięknie wybrana obrywa po ryjku. I co to robi? Kiedykolwiek zagrasz kartę nie będącą atakiem. Aha, okej, no dobrze, no to koniecznie musimy oczywiście. To jest atak, więc to sobie mogę zagrać. W sumie to też mogę zrobić tak. No i pięknie, i pada, dziękuję. No kurde, no tak to się robi, zobaczcie, zobaczcie, coś pięknego. Coś pięknego. Kurde, podoba mi się ten cień. Już jakoś dobrze nim nie gram jeszcze. 10 punktów obrażeń zatruty za 10. Uuu, Bierzemy to. No, jeszcze jakoś tam bardzo dobrze nim nie gram, ale i tak mi się podoba. Tu nie było żadnej elitki, a my idziemy, my chcielibyśmy dwie elitki trafić, więc nie możemy odbić w lewo. Jedyna ścieżka to ta, więc nie no, możemy w lewo, a później tak. Albo tu do sklepu i tędy. Dobra, idźmy tak, idźmy do sklepu i tędy pójdziemy. Dzień dobry, witam! Card removal niedostępny, kuźwa, nie mam golda. Nie mam golda, to nie powinienem patrzeć na twoje tury, to było, to już patrzyłem, to widzieliśmy. W sumie to wychodzi na to, że na nic nie mam golda. No to nic, to sobie pójdziemy dalej. Elo. Kolejna elitka! Jej, znaczy pierwsza w sumie tutaj. O! Księga Sztychów. Gość jest trochę przerąbany, bo straszny damage bije. Ale nie powinniśmy się tym mocno przejmować. Elo, my też bijemy damage taki, że aż mu w pięty pójdzie. To powinienem rzucić na niego wcześniej, za późno. Pal licho, za 2 na... Ja bym mu truciznę jednak zarzucił, nie? Pal licho, że oberwę za 8. Okej, trudno się mówi. Jeszcze. Dobra, oczywiście tak, rzucamy na niego truciznę, w ogóle nie ma tego, nie ma żadnego ale. Nie mam jak się teraz obronić. Żadnego bloku nie mam. Więc chyba po prostu lecimy w maksymalny możliwy damage. Okej. Dostaniemy za Boże 21, czyli 15. O rzesz. 54 punkty zdrowia. No i zaraz okaże się, że nie mamy w ogóle zdrowia. Ale luz. Powolutku. Powolutku, spokojnie, będzie dobrze. Tutaj dostajemy więcej bloczku. Pięknie, blok wystarczający, cyk. Dobrze idzie. Dobrze idzie. Relax, take it easy, bruch. Będzie dobrze. No teraz to ja bym tak szczerze brał po prostu blok. Elo. No i po robocie. Nawet tego bloku nie musiałem brać. Dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam. Bransoletka Yuzu. Nie trafiasz na zwykłych przeciwników. Aha, okej. No spoko, no może być. 4 karty, odrzuć jedną, a to jest fajne. To jest fajne, kataliza. Dwa punkty, no ale to trzeba dobrać, a to mamy... Ja wezmę to. Myślę, że mamy trochę za mało tej trucizny. Kombinacji z tymi truciznami, żeby tak sobie ten. Dobra, sztuk złota, ulepsz, usuń. Usuń kartę oraz ulepsz losową kartę. To jest ciekawe.
Ulepsz kartę, usuń kartę. A ja bym zrobił tak. Ja bym usunął sobie, słuchajcie, kartę. Jaką ja bym sobie usunął? Co ja bym usunął? To jest zwykłe 6 obrażeń chyba. To jest takie. Albo tego dziurawca, bo on w sumie taki... Wydaje się trochę słaby, tak szczerze. Chociaż... Nie, zwykłą tą kartę bym usunął. O, ale... Nie. Chociaż ten terror może być, no okej, no tak trochę zareagowałem, bo patrzę, terror ulepszył, nie? Ale to wychodzi na to, że terror teraz kosztuje 0. Tak, dobrze myślę? Tak chyba. No więc tak, ja wiem, czy to tak źle w sumie? Dobra, ja bym ulepszył ten. Aha, ona... Nie, o to bym ulepszył. Czemu to jest taki ten? Aha, bo to chodzi o to, że to... A, okej, dobra, że to jako pierwsze, dobrze. Robimy tak, ulepszamy to, myślę. Ulepszamy to, gdzie mamy truciznę, no. Mogę przejść tędy, jeszcze jedno ognisko przed elitą załapać, tak szczerze. I tak zrobię. Papierowy żuraw. Osłabieni przeciwnicy zadają 40% mniej obrażeń zamiast 25. Bardzo dobrze, cieszy mnie to. Czyli terror w ogóle fajnie będzie działał teraz. Okej, tutaj mamy kultystów. Kultystów żurawi. No, nie wiem, no cokolwiek, który ma najwięcej, ten ma najwięcej. To jemu machniemy. A bijemy tego najsłabszego. Zrobimy cyk, zrobimy cyk, bo dlaczego by nie? Zręczność mogę machnąć, żeby mieć. Ale sobie machniemy tak po prostu, elo. No. I spoko powinno być. Lecimy dalej, lecimy dalej, słuchajcie. Zobaczmy, co oni tutaj jeszcze mają dla nas. No, troszkę mają zdrowia dużo, ale dobrze, spokojnie, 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 jak na wojnie, ziomek. Ty się w ogóle, ziom, nie przejmuj, nie? Mogę dobrać karty, ale nie wiem, czy jest sens. Mogę blok wziąć. Ale nie wezmę bloku, zamiast tego zrobię tak. I powinni oni oberwać za 49. Wow! Zarąbiste! I to jest kozackie. Ja pitole, jakie to jest piękna rzecz. Jaka to jest piękna karta w ogóle. To jest piękne. To jest piękne po prostu, naprawdę. Ja to w szoku. To nie. To jest spoko. Zadaj dwukrotnie 4 punkty obrażeń wszystkim, że dziękuję. Mogę ulepszyć kartę albo się wyspać. To może ulepszę kartę. Truciznę. Ja lubię truciznę, podoba mi się trucizna i chcę truciznę. I chętnie bym w ogóle więcej trucizny sobie załapał. O, są małe gnomki. Gremlin, przywódca i jakieś małe gnojarze. Okej, jacyś mali gnojarze. No to tak. No to tak. To tego to na hita bym miał. Wait, wróć. Czyli możemy zrobić tak. Tak. I gościu nie żyje.
No powiedzmy, że zrobimy tak. Odrzucimy to na przykład. No i jemu mogę trutkę zarzucić po prostu. A w ogóle zróbmy tak i zróbmy tak, elo. No i git. Dlaczego miałbym mu nie zakładać tego terroru, no? Bo co? Zostanie mu to do boju, okej. On będzie coś tam przyzywał, kombinował. Ujemuje dzikie węże będzie tutaj robił nam. Okej, zrobimy też tak. Do odrzucenia. Odrzućmy na razie to, zaatakujemy tak i zrobimy tak, tak, elo. Okej. <clears throat> Do mnie przyzwie znowu małych ziutków. Dobra. Dobra, dobra. Oni giną chyba razem wtedy, jak tamten ginie, nie? Tak, tak, dokładnie. Dokładnie tak. Okidoki. 6 punktów trucizny, on ma trucizny 5. Czyli jeszcze nie padnie, jakby na to nie patrzeć. Weźmy na razie akrobatykę. To wyrzućmy na przykład. Dobrze, 6, 5 to jest 11, czyli jeszcze dychę musiałbym mu walnąć. No to z tego. I po robocie. Dziękuję. Pięknie. Coś pięknego. Dobrze, o to chodzi. Dobrze. Tori, gdy masz 5 lub mniej nieblokowanych obrażeń, redukuje je do jednego. Fajne. Fajne, cieszy mnie to niezmiernie. 5 punktów obrażeń. To. Chyba jednak to. Dobrze. Tutaj. Wykuć. Czy to jest ostatnie przed bossem? Przedostatnie. Panie. To pewnie, że wykuj. Pewnie, że wykuj. Co tym razem wykujemy se? To zakłada 9 punktów trucizny. Chyba tak zrobimy. Będzie 9 punktów trucizny. O, jeła. Dobrze, dalej lecimy sobie tutaj na zwykłego ziombelka. O, nie taki zwykły. Jest wybrana i kultysta. Myślę, że z kultystą szybciej nam pójdzie. Aczkolwiek kurde, 6 razy 2, fuck you. Fuck you, dobra, zróbmy tak. Teraz zrobimy tak, elo. Teraz jeszcze tak na dodatek. I sobie możemy walnąć to. To da mi 9 punktów bloku, a on mnie bije za 12, więc w sumie musiałem tak, albo dwa bloki wziąć. W sumie tak mogę zrobić, no wywalimy to, wezmę drugi blok, elo. Jest nice. Ten tam niech mnie bije, niech sam obrywa przy okazji, bo dlaczego by nie. Tego to już myślę, że se zabijemy, elo.
I zrobimy tak, zarzucimy sobie na niego terrorek, będzie więcej obrywał. Jest spoko. Giń! O nie! Och, nie, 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 nie! Inny niż atak, tak? W sensie. Tak, inny niż atak to jest przyps. Dobra, no trudno. To też możemy wrzucić tam palicho, niech nam to zagra tutaj. Nie będzie z tym raczej dużego problemu. Okej, on sobie bierze siłę, teraz nas próbuje tutaj zaatakować. Tu mamy umiejętność, ale ja myślę, że zrobimy tak i zrobimy tak. Dorzucimy tak i gościu pada, dziękuję. G motherfucking G. Papa. No i dobra, no i lecimy na tego, lecimy na bossa, a prawie. To bym wywalił chyba. Pod koniec tury zachowaj w ręce maksymalnie dwie karty. No to jest też ciekawe, zyskaj 5 punktów bloku. Dobierz dwie karty. To jest też fajne. Dostajemy blok, ale i też dobieramy sobie dwie Halo, focus. Okej. Ale też dobieramy sobie dwie karciochy, nie? Kurde, wszystko jest fajne, a to jest za zero. To jest za zero. No ja weźmiemy to. No i dobra, i tu sobie pójdźmy w prawo. Tutaj tym razem sobie odpocznijmy, to się doładujemy prawie na fulla. Tak zupełnie na razie co i zobaczmy, bo ja nie wiem, co to jest za... A, to jest to. Automaton z brązu. Zapomniałem, co on robi. Kiedyś z nim tam raz walczyłem chyba, ale zapomniałem. Neguje 3 negatywne efekty. Fuck you. Czy to znaczy, że trucizna no, bitch. No to słuchajcie, nie jest dobrze. To ja chcę te dwie zachować chyba. Okej, niech one zostaną. O fuck you, jeszcze jakieś małe gówniaki przyzywa. O nie. O nie, i to ile one mają tego? Negatywne efekty, kuźwa. No to jest negatywny efekt. To mogę zrobić tak. A co to robi? Aha, dobra, wiem. O, 6 punktów bloku i tak dostanę, więc to mogę sobie rzucić tak w sumie. Cyk, cyk. I cyk. Sru. I oczywiście te dwie zostawiamy, żeby jakoś to tam skombić. W sumie fajny jest ten, co pozwala mi właśnie dwie karty zostawiać sobie na łapie. Co one robią? One zabierają mi coś?
One mi karty zabierają, you fucking bitch. Dobra, poszedł negatyw. No dobra, ja myślę, że tak, że lecimy w niego. Tak. Że lecimy w niego tak. Że lecimy w niego tak. Koniecznie tak. I tyle póki co. Aha, czy ja chcę zostawić jakieś karty? No zostawmy, no. W sumie po co je wywalać, jak mogą zostać, nie? O kuźwa. To nie jest nic fajnego, skoro tak. Skurkowańce, no. No nic, dobra, luz. To mogę tutaj zarzucić. Dobrze było też te małe gówniaki, bo w sumie strasznie tutaj łącznie wszyscy sporo biją. Ja chyba nie mam jak ich załatwić w miarę szybko i bezboleśnie. Tutaj muszę stakować tą truciznę, w ogóle nie ma opcji. Nie ma opcji, że ja o tym nie pomyślę. Strasznie dużo mnie walną. W sumie mogę wziąć po prostu ten. Mogę wziąć po prostu blok. No i tak zrobię, no. 21, no to dostanę tam trochę, no. 10 dostanę, tak. Fuck me. Really? A to w sumie mogę... A fuck. Zręczność mogłem wziąć już dawno. Dobrze, weźmy tę zręczność, wypijmy. Karty mocy weźmy sobie, dlaczego by nie. Swojej tury dobierz jedną kartę odrzuć. No nie, nie. Tak. Bardzo dobre. Bardzo mnie to cieszy. I dzięki temu lub przez to będziemy tutaj, o, bić ich wszystkich. Tutaj myślę, że od razu założymy sobie to. To daje 10. Oż ty. No dobra, to w sumie tak, jeden bloczek to sobie wezmę i tu zarzucimy truciznę. Jelo. I on ma tak całkiem solidną dawkę trucizny na sobie, więc powinno być ok. W miarę. No nie chce mi się o tych gówniaków bić, no bo to strasznie mi tutaj czasu marnuje dużo. A, 52, ja pitole. I ten gówniak jeszcze 9. Dobra, bije za 30, ok. Tutaj im nic nie zrobi. Ale mogę rzucić.
6, 31, 40, 36 dostanę, ja pitole. Szok. Szok jak po ryju obrywam, ale dobra, powoli. Wow, on ma jakiegoś mindfucka. Przeciwnik został ogłuszony, nie wiem jak, ale cieszę się niezmiernie. Czy ja jestem w stanie go zabić? Nie. Dobrze by było się obronić. To weźmiemy ten blok, tak po prostu dla zasady. Zrobimy też tak, zrobimy też tak i tak. Okej. Cokolwiek, no weźmy tym razem atak, może nie akrobatykę. Dobra, pada w następnej turze, o mój Boże, przeżyć. Przeżyć i będzie git. Czy jednak dobrze, że się nie skupiłem na tych małych gówniakach, nawet jak mi jakieś tam karty zabrały. Dobra, po robocie, dziękuję. No, padaj. Coś pięknego. O, ale no, ale był taki mindfuck. Jednak się cieszę, że się uleczyłem tak na fulla. Dobra, mamy impuls. Następna karta umiejętności, zagranie dwukrotnie. Następnie to, że dobierz x karty i zyskaj x ten. Na początku swojej tury dobierz jedną kartę, odrzuć jedną. To jest takie... No możemy wziąć to, no. Zobaczymy, co z tego będzie. Co my tu jeszcze mamy? Artefakciorki, to znamy. Dodatkowy artefakt. To też znamy. Odrzuć dwie karty na początku każdej. Ja myślę, że to będzie nas interesowało, ta gwiazda jednak, Steel. Steel, ta gwiazda. Dobrze, słuchajcie, moi mili państwo, dziękuję pięknie. Mamy akt trzeci pogranicze i z tego co widzę znowu na górze będzie ślimak. A idź ty ślimaku w dupsko. Zobaczymy, czy uda nam się tam dotrzeć, czy uda nam się go pokonać tymczasem. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu, do następnego filmu. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.